Cześć. Krótki meldunek. Druga. Wstaliśmy kilka minut temu. Szybkie śniadanie. Parata. Sosy. Dal w woreczkach. Coś jemy. Zabieramy wodę. I rura. Chyba pójdę tak. Nie, chyba tam jest zimno, ale nie ubieram się inaczej, bo mi się nie chce. Będę dźwigał kurtkę bez sensu. Mam tą kurtkę i mam ją tylko po to, aby ją mieć. Przecież jeszcze coś zjem i w, i w górę. Relacja z trasy. Druga dwadzieścia. Od pięciu minut w drodze. pięćset metrów za nami. Nie wiem, czy coś widać. Idziemy. A ja nic nie widzę, bo, bo siedzę sobie w oczy.
W autobus wejdziesz.
W autobus wejdę. E, idziemy. No to jeszcze mamy przed sobą trochę. Na razie pogoda rewelacyjna, jest cieplutko i super. <laughs> Druga trzydzieści, druga dwadzieścia pięć, jakieś półtorej kilometra za nami i jest kolejka, przedziwne.
Gruba dama.
Aha, <laughs> brama, której nie widać.
Dama.
I wchodzimy. Tu ktoś mówił, że są latarnie.
Bo są.
Tacy turyści są, ale poza sezonem, tak jak teraz jest, one po prostu nie świecą. I trzeba mieć latarkę, bo naprawdę byłoby ciężko. Bo co chwilę są stopnie, jakieś nierówności i no i byłoby ciężko, gdybyśmy mieli latarki. Na górę się wchodzi za donację. Daje się do, dowolną sumę i się wchodzi. Za to jest sznureczek na rękę i błogosławieństwo mnicha chyba. Idziemy. Zaczynamy podejście schodowe.
No czemu patrzeć na tą latarkę?
Nie wiem, czy coś widać. Idziemy, jest ciemno. Ech. No, jest ile idziemy? Dwie godziny? Zostało nam jeszcze, na dwóch tysiącach jesteśmy. Zostało dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści metrów do szczytu. No i jak pójdziemy, to będziemy tam o piątej. Trochę za szybko. Ale droga jest masakryczna. No, ostatnie siedemset pięćdziesiąt metrów to jest po schodach. Ciemno. Ludzie idą, latarkami świecą. Żadnej lampki nie ma. Jakby kogoś interesowało. Tej takiej postawionej na stałe. Trzeba mieć swoją latarkę. Idziemy, bo jak siedzimy, to zimno. Nie?
Zimno strasznie, no.
Jesteśmy, nie wiem, dwadzieścia metrów poniżej szczytu, może trzydzieści.
So do you have like the special lens as well for these kinds of things to? No, just for the general, it's it's good.
Są tu takie betonowe domki, budy takie.
Yeah, my father, my father used to be really into the stereographic where you have like two uh, the same cameras, you have them next to each other, and they make the pictures uh, one millisecond apart from each other.
I chyba sprzedają herbatę, chyba, ale nie jestem pewny. Stoimy w kolejce, mamy do wschodu jeszcze, jeszcze mamy do wschodu jakieś dwadzieścia pięć minut.
So and then you put them and then three D.
Pół godziny jeszcze mamy do wschodu, ale już jakieś efekty na niebie się pojawiają, także fajnie jest.
Yeah.
Stoimy. Nie tylko my. Jest tu więcej ludzi. O. Czekają trochę wyżej, trochę niżej. Nie wiem, czy mnie w ogóle widać, ale no taki był, tak się ładnie zapowiadał wschód słońca. A niestety tu od drugiej strony, od zachodu takie chmury nadciągły i niewiele widać. Jest obciach z tym, że tu po prostu są takie płoty. O, tak wygląda to miejsce. Tu można zejść niżej, ale wschód jest, wschód jest za tym płotem. To jawnie złośliwie. Tak jakby złośliwie po prostu zastawili wschód słońca. Nie ma teraz widoku, to mogę sobie pogadać. O, tam jest taras widokowy. Tam jest taras widokowy. Ale wszystko jest zamknięte, bo to jest chyba taras od świątyni. Obciach, żeby wyjść na szczyt góry i przez siatkę oglądać wschód słońca. Nie podoba mi się, ale piękne widowisko. Super to wygląda. Do wschodu jeszcze dziesięć minut. Także od wpół do szóstej już tu się dzieje. Ładnie. Nie żałuję, pomimo, pomimo tej ozdoby. Nie żałuję, że wyszliśmy. Czekamy na wschód jeszcze pięć minut. Ludzie już powoli odchodzą. Bo chmurki raz mniej, raz bardziej zas- zasłaniają ten wschód. Ale co najbardziej to zasłaniają te budy, które tu są wybudowane. Proszę. Szósta dwie. Czyli już jakieś po osiem minut chyba po wschodzie słońca. Niestety samego wschodu nie było widać, bo chmury przyszły. Ale i tak było tu fajnie.
No i tak było fajnie.
O, na samym szczycie jest to. Jest świątynia i nie można tu chodzić w butach. I tak No i tak naprawdę to, to słabo można oglądać ten wschód. Ale to jest świątynia. Nie wiem, Adama czy nie Adama. Zamknięta w każdym razie teraz. A teraz...
Zaraz będzie słońce.
Teraz ponad siedemset, ponad siedemset metrów złazimy w dół po schodach.
Zobacz, teraz jest fajnie. Fajnie jest, zobacz.
Będę trochę kręcił tych schodów. No patrzę, patrzę, ja wszystko, kochanie, patrzę. Statek obcych jest na niebie i zaraz to pokażę. Na kamerze pewno nie będzie widać, ale pokazuję statek obcych. Wiedziałem, że oni tu są. Vimana. On jest o tam. To jest Vimana. Jakby ktoś nie wiedział. Niech patrzy. Koniec podziwiania wschodu słońca i rozpoczynamy zejście. Jest tu stromo. Po tych schodach będziemy schodzić. Dość długo, mam wrażenie. Zejścia ciąg dalszy. Jesteśmy jeszcze powyżej dwóch tysięcy, czyli że zeszliśmy jakieś niecałe dwieście metrów dopiero. Ale tak to wygląda. Bariereczka. Fajnie się idzie po schodach. Nogi już bolą, kolana bolą. O, petarda. Schody rządzą. Jesteśmy na tysiąc dziewięćset. I troszkę się zmieniło, bo już nie ma po środku barierki, tylko jest po prostu zwykłe schody są. Ale nogi, muszę uważać jak staję, bo mi się zaczynają trząść. Po prostu tak mi dygoczą. Jeszcze nie tak bardzo i <laughs> mogę schodzić, ale tak jak dalej pójdzie, to będziemy chyba musieć dłuższe przerwy <laughs> robić. Bo żonka też wspominała, że nogi jej są na granicy dygotania.
Nie, mi już wygodnie.
Ja.
Będziemy dłużej schodzić niż wychodzić.
Początek był luks. Szału nie ma z tym naszym schodzeniem. Na jakieś tysiąc siedemset dwadzieścia jesteśmy. Powoli nam to idzie. Myślałem, że będzie szybciej, ale no nogi są takie jak z waty. Trzeba powoli schodzić, żeby one nie odpadły. Chyba że twoje jak ze stali są.
No.
Tak. Ale większość ludzi tak schodzi. Tak się zwleka, a nie schodzi.
Nie, no wszyscy nas wyprzedzają.
Je tam. Tych z papierosami wyprzedziliśmy.
Powoli schodzimy. To jest chyba noclegownia dla pielgrzymów. Nie mamy pewności, ale chyba. Tak idziemy. Łoj. Po raz pierwszy mamy odcinek, gdzie jest nie wiem ile. Ale tak, no, z pięćdziesiąt metrów płaskiego. Fenomen. Końcówka tej stromej części. Zaczyna się czymś takim.
No wychodzi.
Zaczyna się czymś takim. Ostatnie metry i będziemy przy drodze asfaltowej. Wow, czad. A. Ujęcie. Nasza droga i pik. Pik Adama. dwa tysiące dwieście czterdzieści trzy metry, a startowaliśmy z tysiąc dwieście pięćdziesiąt. W trzy godziny do góry, w dwie godziny na dół. Ach. Łoje. Początek drogi na szczyt. <laughs> Po prostu jest tu brzydko. Stoją takie budy. W nocy tego nie było widać. O, to wszystko jest nieczynne. Pozastawiane. Szpeci to obraz bardzo. Nie wiem, to chyba otwierają tylko w sezonie wędrówek na szczyt tutejszych ludzi. Wow. Myślę, że do zobaczenia w hotelu. Jakieś półtorej kilometra mamy. Poczekaliśmy piętnaście minut plus drugie piętnaście tu. Pół godzinki i mamy śniadanko.
Nie no, już zjedliśmy.
Herbatka. No, wliczone w cenę tam hotel czterdzieści osiem złotych, coś koło tego. Śniadanko wliczone. Czyli kilka tostów, kawałek margaryny i jedno jajo.
Parówek.
Aha, i dżemu kawałek, łyżeczka dżemu. Jedno z najgorszych śniadań, jakie mieliśmy.
Nie no, najgorsze.
Najgorsze. No najgorsze.
Najgorsze, no.
Także nawet nie nagrałem, bo nie było co, bo było tylko jedno jajko. Ja miałem pół surowe, już na zimno podane.
Jeszcze zimne. Jedno półsurowe, a drugie zimne.
Co robię? Pakuję się, bo nie zdążyłem. Jak zwykle. Ale co zrobisz? Tyle sprawunków i tyle załatwień. Tak wygląda nasz wspaniały pokój. Taki romantyczny pokoik, super.
To był pokój, który dostaliśmy po walkach. Bo poprzednie były tak liche, że szkoda gadać. A ten jest super, ale nie ma prysznica, bo jest zepsuty. Przejechaliśmy jakieś dziesięć kilometrów i się okazało, że paliwa mamy mało, a C P N jest w przeciwną stronę niż mamy jechać i musieliśmy się cofnąć cztery kilometry. Zatankowaliśmy i teraz, i teraz kupimy jakieś owoce i będziemy jechać. I będziemy jechać. No jak tu już dojechaliśmy i zatankowaliśmy pierdzika, no to oczywiście trzeba było coś kupić. Kupiliśmy papaję. I to jest nasze takie właściwe śniadanie.
Nie, bo ja byłam głodna.
Tak, żona była głodna. Żonka była głodna, bo to, co dostaliśmy na śniadanie w tym hotelu, to bida z nędzą przez Pejperze. To było dziadostwo. A teraz mamy papaję na śniadanie. No i wypiliśmy po jednym orzechu, ale takim największym żeśmy sobie wybrali. To spokojnie w takim dużym orzechu to jest ponad szklanka tego soku. Jest tak z półtorej szklanki w dużych orzechach, w mniejszych jest szklanka, może troszkę mniej. Oj. A teraz mamy papaję. Dobra. Jem, bo trzeba będzie jechać. Bo dzisiaj mam do przejechania sto pięćdziesiąt kilometrów jeszcze. Już jest druga i najwyższa pora coś zjeść. Zajechaliśmy w tym naszym pędzie szalonym. Zajechaliśmy do baru. To jest trzeci bar, w którym to jedzenie jako tako wygląda. My siedzimy sobie z takimi lokalnymi paniami. Jest spoko. Tylko ja powiem tak, mnie dopadła pewna przypadłość. Już musiałem wziąć na to stopera. I mam nadzieję, że teraz jak zjem tego, to curry, to będę sobą. No. Bo jak przerwię wszelkie nagrania dziś, to znaczy, że źle się to skończyło. No. Taki lokalik. Babcie zjadły, to ja może byśmy się mleka napili. Aha, to chyba już...
Zwariowałeś.
Chyba zwariowałem. Jem. Knajpka jest fajna. Żonka je. Ja muszę się oszczędzać, bo...
Ale właśnie czemu ty nie jesz?
No bo... No i zaraz jem, no bo nagrywam. Idę na całego. To się są wioski czy pola? Co by nie było, to i tak nie ma gdzie się zatrzymać. To od razu wam powiem. Na ryzyk fizyk.
<laughs> Zameldowaliśmy się w domu. Fajny mamy ten dom. Stary jest i przeniszczony, ale jest fajny i nam się podoba i zostajemy dwie noce u tej pani. I śniadanie ustaliliśmy i, i jest okej. Ja trochę jestem niedysponowany, ale w ramach rozrywki <laughs> dojechałem. Dojechałem, nie, nie posłużyło mi to ostre jedzenie za bardzo. Akurat na koniec, w przedostatnim dniu wycieczki. Ale no nic, idziemy się przejść. Idziemy na plażę. Może coś kupimy, znaczy już tam oglądaliśmy jakieś herbaty, cudawianki. Coś. Jutro będą zakupy. Jutro taki dzień fajny, no nie wiem. Zakupy. Oddajemy pierdzika, trzeba go umyć. Zakupy. <laughs> Dzisiaj przejechaliśmy ponad trzy tysiące. Dzisiaj nam wybiło trzy tysiące kilometrów, coś około trzy tysiące, tam nie wiem, pięćdziesiąt mniej więcej. O, jak to fajnie rzeźko. Fajnie w tym Negombo, fajna plaża. Tam grają w piłkę. Podoba mi się. O. Może jutro się wykąpiemy, może. Nie wiem, ale jest taka szansa. Czołem. Ja już w sumie włączyłem kamerkę tylko na chwilkę. Na dziś to tyle. Wróciliśmy z tego spaceru nadmorsko. Nie wiem, jak to nazwać, deptakowego, tą główną ulicą. No, fajnie, fajnie było, w sumie wypiliśmy soki. Dobre to było. Już będziemy szli spać, bo dzisiaj jesteśmy wykończeni. No, wykończeni. I ciepłym, bo było, dzisiaj było trzydzieści cztery albo pięć stopni, widziałem na pogodzie odczuwalne, to było cieplutko. I wysiłkiem, i tym żeśmy za wiele nie spali w nocy, bośmy wstali przed drugą, a poszli spać po jedenastej. Także do jutra. Jutro pokażę nasz pokój. O, tu jest nasz, nasze łoże, a tam jest nasza kuchnia, balkon, a tu jest łazienka. Fajne, no to taki trochę droższy, bo mamy za to dwa tysiące siedemset, na sześćdziesiąt kilka złotych chyba płacimy. pięćdziesiąt osiem, żonka nie poprawiła. No, także najdroższe chyba spanie, ale jedno z lepszych. Do jutra, czołem.